Cześć, witajcie na kanale Marki w Kadrze. Ja mam na imię Ewelina, jestem marketingowcem, P R-owcem oraz doktorem nauk społecznych.
Cześć, ja mam na imię Ania, również jestem marketingowcem i P R-owcem, a oprócz tego bardzo lubię liczby, czyli szeroko pojętą analitykę.
Prywatnie jesteśmy siostrami, natomiast połączyłyśmy siły również zawodowo i wspólnie prowadzimy agencję marketingową, która odpowiada za personal branding, czyli popularne marki osobiste.
I właśnie na tym kanale chcemy przybliżyć Wam kulisy naszego zawodu, czyli pokazać, jak promujemy, w jaki sposób budujemy marki osobiste, tylko że zazwyczaj jesteśmy po drugiej stronie kamery.
Pokażemy Wam również kontrowersje związane z naszym zawodem i liczymy na to, że weźmiecie udział w dyskusji.
Będziemy tutaj też przemycać wiedzę z naszego codziennego zawodowego życia, ale nie będzie to taka akademicka wiedza, a raczej taka luźna forma.
Planujemy również zaprosić, e, wiele ciekawych osób, z którymi będziemy rozmawiać na różne tematy, natomiast, e, temat marki osobistej również w tych rozmowach będzie się przewijał.
A jeśli jest jakiś obszar, który byście chcieli, abyśmy poruszyły w kolejnych odcinkach, to po prostu napiszcie o tym w komentarzu.
I liczymy na to, że będziecie razem z nami współtworzyć ten kanał, że będziecie brali udział w dyskusjach pod filmami, a także, że zostawicie nam suba.
Dzięki i do zobaczenia!
Dzięki, do zobaczenia!